Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Bardzo dużo filmów w ten weekend trafi do naszych kin.
This is not our future.
Friss nicht so viel oder willst du als Jungfrau sterben?
Don't ever do that again.
Zac Efron jako DJ jest mi kompletnie obojętny. Tak jak i ten taki sobie film Love Gaspara Noé. To prawie że ciągła kopulacja i sperma trafiająca w kamerę, no naprawdę mega odkrywcze. A ogólnie oprócz tego tylko żenada i nuda. Film Hitman Agent 47 to dla wielbicieli kultowej tej gry totalna porażka, a dla wszystkich innych tylko porażka. A i jeszcze wchodzi film Szkolna imprezka. Tylko wiecie co, to jest komedia Made in Germania, znaczy Niemcy. No to...
Unterricht hat angefangen!
Przepraszam, ale niemieckie poczucie humoru. Nie. To było w skrócie omówienie najważniejszych tytułów tego tygodnia. Do widzenia.
Proszę nie regulować odbiorników.
Show goes on!
Nie, nie, żartuję. Skupiłem się na powrocie Tomasza Kota do poważnych klimatów, bo bogowie rozbili bank.
Wasza dotacja została wstrzymana. Będzie przeznaczona na ważniejsze cele.
Teraz Tomasz Kot powraca, bo epizodu w filmie Disco Robimy kasę na frajerach Polo nie liczę, choć powiem wam, że początek filmu Żyć nie umierać jest jakże bardzo podobny, wręcz identyczny jak w Disco Polo i równie bez sensu, czyli westernowo. Bohaterem filmu Żyć nie umierać jest Bartek. Samotny już aktorzyna i pijak. Żona wiele lat temu uciekła, właściwie to spieprzyła, do Australii. Córka zwiała na Węgry, byle dalej od tego koszmaru, ciągłego chlania i imprez. A nasz Bartek wali jakieś tam takie fuchy, uczy dzieciaki niby aktorstwa, coś tam takiego dziwnego robi. Oprócz tego na 1/64 etatu na umowę prawie śmieciową rozgrzewa publiczność przy pewnym telewizyjnym show. Tak jak wiecie, gwiazdy robią po lodzie, tam takie tam, a tutaj akurat tańczą.
Co mam powiedzieć, żeby was rozbudzić? Jakieś ostatnie słowo nad moim grobem? Proszę bardzo! Gorące brawa!
Bartek? Potem.
Wiem, sorka.
Nie, nie o tym. Wisisz mi od roku badania lekarskie.
A potem wyrok, czyli rak.
Rak.
Tak brzmi popularna nazwa tego chujostwa. A co, chce pan poznać nazwę łacińską?
Zostało kilka miesięcy życia. I co dalej?
Co ja mam robić?
Masz trzy opcje. Pierwsza, zmieniasz niezbyt pomyślne zakończenie.
Samobój.
Druga, idziesz w tango.
Ale to jest oczywiste. Ja nie lubię być oczywisty. Trzecia?
Robisz romanent.
Co ja wam mam opowiedzieć o tym filmie? No, Bartek głównie chce pojednać się ze swoją dawno niewidzianą, dorosłą już córką, ale ogólnie fabuły w tym filmie brak. To jest zlepiony na siłę zestaw kolejnych scenek, podbity fajną, luźną, taką zachodnią muzyczką, muzą, tylko tak naprawdę przy tym filmie kompletnie z dupy muzą, bo nie wiem po co to jest. Czyli mamy amerykańsko-hollywoodzki luz plus polski rak. Efekt? Niespójna, niezbyt wciągająca, bardzo mało oryginalna historia pełna klisz i ogranych już scen, takich jak na przykład scena samobójstwa. Przecież to już było i to w tylu filmach. O co chodzi? I najważniejsze, gdzie są tu emocje, panie reżyserze? Gdzie? Dramaturgia chwili jest fatalna. Patrzę, facet umiera na ekranie, ja patrzę, widzę i co? I nic. A więc okazuje się, że nawet na takich uczuciach trzeba umieć zagrać. Wzruszyć, kopnąć, wstrząsnąć, dać łzy widzowi. A tu zawodzi według mnie i scenariusz, i reżyseria. Nawet Tomek Kot jest jakiś taki przesterowany. Dla mnie źle poprowadzony. A mając takiego aktora jak Tomasz Kot, można naprawdę wszystko. Tak jak w Bogach.
Mnie to przekonuje.
A mnie nie.
Film Żyć nie umierać. Debiut Macieja Migasa. Porwał się on na naprawdę wielki temat, ale niestety chyba nie. Jak dla mnie na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi takie 4, naprawdę. To jest taki średniak bez większych emocji, mimo tak ważnego tematu. I chciałem wam powiedzieć, że o bliskości śmierci i odchodzeniu można naprawdę opowiedzieć wręcz magicznie.
Outside my window tonight.
I lost the best years of my life. You say emotions are overrated, but that's bullshit.
To był fragment filmu Młodość. Niezwykłego filmu, o którym Wam już niedługo opowiem. Pozdrawiam Was bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Nie traćcie ducha, nadziei. Do zobaczenia.